No ogólnie jest ciekawie. <laughs> Kurczę, chyba zauważył, wiecie? Chyba zauważył mata w jednym. Okej, no to spróbujmy D4, nie znając debiutu. Będzie git. Ja daję, tu nie mogę? No i w końcówce będę miał fajnego piona na D5 potencjalnie. Coś takiego chcę zagrać. Dlatego nie mogę wtrącić? Oj, to jest jakieś większe liczenie. Tu. Nie wiem. Biję tak. Niech on to liczy. Nie wychodzę z figurą więcej? Wychodzę z figurą więcej. Na oko dobrze mi to się policzyło. Matko, co za ruch zagrałem w ogóle. Goniec C2? Za bzdura.
I klasycznie, jakby ktoś chciał ze mną potrenować, zapraszam na stronkę szachomania.pl, gdzie jestem trenerem. Link w opisie.
4, tu, tu, tu. Dobra, zagrajmy F4. Tu gońca otworzyłem, a po jakimś takim czymś. Okej. Udało się oszukać oponenta deczko. <clears throat> No i tutaj E5, F6 chyba. Takiego. Mogę to zbić, ale czy ja chcę? Tego nie wiem. Na razie dociśnijmy jakieś E5 może. Bo to się chyba zgadza, tak? Raczej powinno. Muszę uważać na to związanie potencjalnie. No to jakieś F6 bym chciał kiedyś może zagrać. Okej. Mój skoczek, który nic nie robił, został oddany za gońca, który dość sporo robił. Mogę zbić i skoczyć tu skoczkiem na przykład. A mogę najpierw to zbić, to zbić. Okej. Skoczek D6, atak na gońca. F6. Okej, nie widziałem. A czy to coś zmienia? W biciu, biciu tu. Dobra, zakładam, że mogę to zbić. Może nie mogłem. To jest jakieś bicie. Dobra, mogę co najmniej coś takiego zagrać. I tak mam ogromną przewagę. C2. <clears throat> Jedynie na czas trzeba wyrobić. Wieża D1. Wieża D1, bicie, bicie. D1. <clears throat> Ach. I oponent pokonany. Bicie, odbicie. Jak nie, no to bicie. O, uch, Savage. <laughs> I maten. I mata dajemy. <clears throat> Next opponent. Okej, nie widziałem. Ale to jest chyba kiepskie dla przeciwnika, tak szczerze mówiąc. Działa, prawda? Czegoś nie widzę. Ach. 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 I forcing wymiany hetmanów i z pionem więcej do końcówki. To dramat tu zaczął się odbywać. Jeden. Dobra. <laughs> To było podłe wygranie na czas, tak szczerze. Ale już totalnie na czas grałem w tej końcówce. To nigdy nie jest przyjemne. O Boże, serio? Podwaliłem. No podwaliłem. Co za dramat. Hehe. Może się poddajmy. <laughs> Okej. Troszkę mogło to zostać lepiej zagrane. Ale idę na całość teraz. Tak. Oj, mata dostajesz, ziomek. Checkmate. <clears throat> Ale łatwo, z centymetrem. Ale głosu nie mam, to jest tragedia. Za dramat. Tu i tu. Nie, co? Czekaj, to nie działa. F4. Miałem to najpierw zbić. I to jest cała różnica tego. No way. No nie, no co się wydarzyło? Nie mogło się tak wydarzyć w tej pozycji. Co za dramat. No, odłóż. O, skoczek D4. Dziwnie gra oponent jak dla mnie. Pion tu mu wisi. Przynajmniej na moje oko i potencjalnie tu jakieś rzeczy grożą.
Więc dziwna sprawa, bym powiedział. No i zbiłbym. Atak na wieżę. Zagrajmy może wieżę E7. No to może zbić? Bicie, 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 bicie.
Długi weekend w Rzymie? Maciek musiał chętnie skorzysta z takiej okazji, zwłaszcza że uczy się włoskiego.
O, super reklama, naprawdę. Potrzebowałem jej.
Cześć, to znaczy buongiorno. Un caffè per favore. A podczas wakacji nie tylko rzymskich najlepiej płacić kartą z korzystnym przewalutowaniem.
Proszę nie reklamować. Tu? Czemu wcześniej tak nie chciałem grać? To też jest dobre pytanie. W ogóle tu wszystko mu wisi. Nie wiem, ten FM jest jakiś słaby. Tak. W sensie ja nie gram dobrze, ale on gra źle. No i Hetman odbija. Czemu ja nie widzę takich rzeczy? Chyba i tak mam to, na szczęście, ale no powinienem widzieć takie rzeczy. Przed ruchem, a nie po ruchu. Czegoś znowu nie widzę? Nie no, chyba mogę zbić. Bijemy. Atak, atak. Ziomek, poddaj się. <clears throat> Just give up. Ja potrzebuję tej wieży. No dobra, potrzebuję. Co ja w ogóle gram? W sensie, co on gra? To już w ogóle tragedia, ale ja też nie najlepiej, bym powiedział. Nie wiem, troluję. <laughs> Po prostu teraz to już jest gra na remis trochę. Nie wiem, do czego dążę tam nawet. No i się broni wszystko. Co za dramat. Tutaj? Teraz tak nie mogę? Bicie, bicie. Bicie, bicie. Chociażby. Jeden z wariantów. Ale to chyba wszystko wygrywało generalnie. Udało się w końcu pierwszy raz pokonać pana Hetmana Anonima. GG. Hetman F. O, wow. Dobry ruch. Jak zbiję za królem, to on raczej tu nie... Nie wiem, czy mam wybór jakiś większy?
No dobra. Dobrze zagrał. Ja trochę zrypałem. Więc teraz będę cierpiał, ale raczej nie ustoję tego. Odbij to od razu. Nie dawaj mi szachów. Ale misklik. Ale misklika zrobił! Dobra. Bez sensu. Idę na taką końcówkę, mając 20 sekund. Nie zdążę na tej podkładce. Ogólnie bym nie zdążył. Na tej podkładce też w ogóle. <clears throat> Co za dzban. Co za idiota. Mieć półtorej minuty więcej. Mieć mnie na szachu w hetmanówce. Jeszcze to przegrać. Damn. To za ruch. Szach. <laughs> Okej. Mogę mieć jakieś ruchy tu? Jakiś ruch? Jak to jest możliwe? Że ja nie mam ruchu w tej pozycji. Co to za pozycja jest? Jakim cudem ja nie mam ruchów? Ma coś takiego? Wow, naprawdę przegrałem takie coś.
Zwrot do 600 zł przy zakupie odkurzacza bezprzewodowego Samsung.
Wow, przegrałem to, naprawdę.
Wybrany odkurzacz Bespoke Jet lub Jet dopasowany do Twoich potrzeb. Zostaw opinię i otrzymaj zwrot do 600 zł na konto. Szczegóły na jetsamsung.pl.
Ja to naprawdę przegrałem. Przegrałem z figurą więcej. Wow. Ale dramat. Ale mi z tym źle. On kiedyś się złapie na tego mata. Peace. O. W końcu mogę to zrealizować. Jej. Udało się złapać. Okej, pchamy. Tu mogę? Mogę. Bo mam lepszą końcówkę tak generalnie. Wieża C7. Ten pion jest trupem. Coś takiego to i tak mam bicie. Bicie, wieża D8. Król E6. Wieża C7. Szach, król E7. Tutaj G6. No i wygrana końcówka. Okej. Dobra. Bicie, bicie i sobie zagra wieża E5 na koniec. Okay, zagrajmy do przodu, bo po każdym ruchu po prostu wymieniam wieżę. Zagrajmy tak. No chodź tu królem. Kurczę, nie przyszedł. To smutne. Król C7. Idziemy dalej. C3, C2, C1, hetman. GG. C3. A5. Wait. Tu. Albo tu. Tu, tu. Tu, tu. Król B7, tak? C2. Wieża C7. <coughs> GG.
Ale to mądrze zagrał. Wow, wow. Szacun dla oponenta. Fajnie to zrobił. Misnąłem A1 hetman. Znaczy i tak to miałem przegrane. O, GM. Wait, what? Przynajmniej raz zagram z GM-em podczas całej areny. Okej. A ja tego nie mogę zbić, ale fajnie. Haha! Niezły koń. C7 muszę zagrać jeszcze. Mnie coś będzie atakował. Udajmy, że mnie to nie interesuje. To już muszę zbić. Nie mam. No ogólnie jest ciekawie. <laughs> Kurczę, chyba zauważył, wiecie? Chyba zauważył mata w jednym. <laughs> Smutne. Plan był sprytny. No bo mi tu wszystko grozi w ogóle. Kurczę, jeszcze on chce mi dać mata w jednym. To już w ogóle jest przykre. Ale głupi ruch. Dobra, nie wiem. W sensie ta pozycja jest tak rozdupcona, że nieistotne jak materialnie będziemy stać. Mam takie wrażenie. A to mi po prostu wisi. W sumie. Oddajmy jakość, bo jesteśmy fajni. Ziomek w szoku. Ja też. Próbowaliśmy figury. Do odmiany może. Bronimy piona chwilowo. Okej. Idźmy do przodu. Udajmy, że coś atakujemy. O, pionek wisiał. Okej. <clears throat> Ale to był zatruty pion. Zaraz mu udowodnię dlaczego. Albo on mi udowodni dlaczego nie. Nie no, presji jest to dość sporo, bym powiedział. Ale nic z niej nie wynika. Nie mam pojęcia, co chcę zagrać po ruchu goniec E3, tak szczerze. Może po prostu zbiję piona.
To może być mądre w sumie. Naprawdę on tak może... Co? To może taki normalny ruch zagrać? Jak widać może. Tu szacha dostanę. Wszystko widzi. Ruchy graj, a nie się zastanawiaj. Czemu się zastanawiam? <clears throat> Nie mam gdzie hetmana ustawić? Żart. Hetman 8. Super. A nawet tak nie mogę chyba. Pion. Co za ruch gram? Durny. Co za dramat!
A! Oczywiście, że miałem to wygrane. Trzy razy klikam w tą podkładkę i trzy razy nie trafiam w króla. Jest super. A ja jestem na 114. 12,5 na 23. No, powyżej połowy delikatnie. Troszkę początek miałem lepszy. Później się trochę zepsuło. A miałem totalnie wygraną, jak wspominałem.
I jak wam się podobało, zachęcam do zostawienia subika z dzwoneczkiem. Dla mnie to jest mega wsparcie, dla was to tylko chwilka. Będę mega wdzięczny, lecimy po 1000 subskrypcji. Łapkę w górę dla zasięgów i sekcja komentarzy jest dla was. Elo!